Cześć, jestem Ania, witam się z Wami ponownie na moim kanale. Ostatnio w komentarzach znalazłam bardzo ciekawą propozycję na film i dzisiaj będę oceniać fryzury, które Wy zrobiliście. Bardzo dużo osób korzysta z moich tutoriali, ćwiczy razem ze mną, ale też tworzy swoje własne fryzury. Więc postanowiłam, że ocenię Wasze prace. Do udziału zgłosiło się naprawdę mnóstwo osób i nie spodziewałam się aż tak dużej liczby. Dzisiaj postaram się pokazać dużo różnych fryzur i profili. Jeżeli jednak nie będzie Waszego, to jeżeli pod tym filmem będzie dwieście polubień, to zrobię drugą część. A jeżeli ktoś dodatkowo chciałby wziąć udział w drugiej części, a jeszcze nie wysłał mi swoich fryzur, to może to zrobić. Wystarczy wysłać mi zdjęcia fryzur w wiadomości na Instagramie i należy koniecznie dopisać wiadomość fryzury do filmu. Rozpoczniemy od fanki fryzjerstwa. Ania robi naprawdę sporo fryzur i udostępnia je na swoim Instagramie. Mi szczególnie podobają się dwa warkocze holenderskie na główce. Podobają mi się te bez włosów i już z dobraniem włosów syntetycznych. Widać, że Ania ma ogromny talent, więc tutaj wystarczy jeszcze parę ćwiczeń i będzie naprawdę perfekcyjnie. Tak samo widzę tutaj różne koczki, koki, upięcia i idzie to naprawdę w bardzo dobrą stronę. Więc Ania, ćwicz dużo i na pewno kiedyś będziesz świetną fryzjerką. Następnie zobaczymy fryzury, które wykonała Oliwia. Są naprawdę bardzo kreatywne. Widać, że Oliwka lubi to, co robi i naprawdę bardzo dobrze jej to wychodzi. Widzę tutaj różne rodzaje splotów i myślę, że tutaj nie mam nawet się do czego przyczepić. Są naprawdę bardzo dobrze wykonane i oby tak dalej. Kolejna fryzura jest od Ani. Jest to gładki, elegancki kok. Jest przepleciony warkoczem i dołożona jest też ozdoba na środku. Fryzura jest naprawdę bardzo ładna. Praktycznie żaden włosek nie odstaje i nie mam się tutaj do czego przyczepić. Mam nadzieję, Ania, że będziesz ciągle dużo ćwiczyć i kiedyś będziesz naprawdę doskonałą stylistką. Tutaj fryzury od Adama, bardzo ładnie i estetycznie wykonane warkocze, dobierane holenderskie. Bardzo mi się podobają. Jeżeli chodzi o tą różyczkę z tyłu, to ja postarałabym się następnym razem, żeby nie było widać tego środka, żeby bardziej powyciągać pasma tak, żeby zakryć tą dziurę, ale jest naprawdę ok i jest to po prostu taki zwykły szczegół. Jedyne, co mogę Ci doradzić, to to, żebyś pilnował, żeby żaden włosek nie odstawał, żeby wszystko było gładko i czysto zaczesane, ale oprócz tego jest naprawdę bardzo fajnie i myślę, że każde kolejne upięcie będzie w Twoim wykonaniu wyglądało jeszcze lepiej. Teraz czas na fryzury od Karoliny. Karolina prowadzi swój profil na Instagramie właśnie o fryzurach i tutaj udostępnia swoje prace. Są to głównie warkocze. Mi szczególnie podobają się warkocze z włosami syntetycznymi, są naprawdę bardzo dobrze zrobione. Tutaj też widzę, że są warkocze bokserskie z wykorzystaniem wełny. Bardzo fajnie to wygląda i super, że lubisz kombinować. Widać, że lubisz to, co robisz i fajnie, że dzielisz się swoją pasją z innymi, udostępniając swoje zdjęcia.
Teraz czas na fryzury od Ani. Widzę tutaj bardzo ładny warkocz, który robi się z wykorzystaniem gumeczek. Tutaj moja jedyna rada do Ciebie to to, żeby postarać się jeszcze bardziej powyciągać włosy, żeby ukryć te gumeczki, zwłaszcza te trzy u góry. No chyba że to był taki zamierzony efekt, to w takim razie nie mam się do czego przyczepić. I bardzo fajna kokardka na końcu. Szczególnie jeszcze podoba mi się ten warkocz. Chyba jest z siedmiu pasm. Jeżeli się mylę, to oczywiście możesz poprawić mnie w komentarzu. Jest zrobiony bardzo estetycznie i widać, że nie masz problemu nawet z najcięższymi i najtrudniejszymi splotami. Swoje fryzury wysłała też Daria. Są tutaj upięcia oraz fryzury z wykorzystaniem warkoczy. Mi szczególnie właśnie podobają się te fryzury z wykorzystaniem warkoczy. Widać, że kombinujesz, jesteś kreatywna i tworzysz swoje własne unikatowe fryzury. Fajnie, że łączysz różne elementy. Tutaj widzę przekładanie pasm i warkocz chiński. Łączysz warkocze dobierane razem z małymi warkoczykami, które doplatasz. Jest to naprawdę bardzo, bardzo fajne i oby tak dalej, nie mam się do czego przyczepić. Upięcie od Jadzi z wykorzystaniem warkoczy. Jeżeli mogę Ci coś doradzić, to postaraj się następnym razem lepiej ukryć wsówki, ponieważ o wiele wtedy ładniej fryzura wygląda, jeżeli tych wsówek po prostu nie widać, a tak to jest naprawdę fajnie. Staraj się też, żeby żaden włosek nie odstawał i będzie naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Bardzo podobają mi się fryzury, które przysłała do mnie Gabrysia. Są to głównie upięcia. Fajnie, że dodajesz do fryzur różnego rodzaju ozdoby. I jeżeli miałabym Ci coś poradzić, to to, żebyś pracowała, żeby e, wszystkie włoski były ładnie zaczesane do fryzury, żeby żaden nie odstawał i tak to myślę, że nie masz jakichś większych problemów i wszystkie fryzury bardzo ładnie Ci wychodzą. Kolejne fryzury przysłała mi Sylwia. Są naprawdę bardzo estetycznie zrobione. Chciałabym tak czysto tworzyć fryzury, zwłaszcza te warkocze, chociaż ja chyba nie miałabym aż tyle cierpliwości, żeby tworzyć takie cuda. I tutaj widzę, że też korzystałaś z takich specjalnych ozdób do warkoczy. Sama myślę, czy by takich sobie nie zamówić. Wyglądają naprawdę bardzo fajne i upiększają dodatkowo fryzurę. Jeżeli chodzi o Twoje upięcia, to też są fajnie wykonane, są dobre proporcje, widać, że wiesz, co robisz. No i myślę, że tutaj nawet nie mam co oceniać, jest naprawdę bardzo dobrze i oby tak dalej. To już wszystkie fryzury na dzisiaj. Jeżeli chcecie zobaczyć kolejną część, to zachęcam do zostawienia łapki w górę. Jeżeli będzie ich dwieście, to nagram kolejny odcinek. Ja się z Wami teraz żegnam i do usłyszenia w następnym odcinku.